Pokażemy Wam od podstaw nową rzecz, która będzie jeździła prawdopodobnie w naszym nowym demonstracyjnym samochodzie. Daszek Mopara, tak zwany flip top, czyli to ten taki substytut, który zamiennie zakładamy zamiast paneli przednich w dachu i we Wranglerze, i w Gladiatorze. Produkt Moparu, banalnie prosty do założenia, to też postaramy się Wam pokazać. To co, robimy unboxing, wyciągamy z pudła, pokażemy Wam, jak to wygląda. Mamy nadzieję, że montaż będzie prosty. Nie wyjmę go sam.
Musimy poprosić kogoś dodatkowego.
Montaż będzie łatwiejszy niż wyjęcie z pudełka. To była najbardziej męcząca część. Dalej będzie już tylko lepiej. Prawdopodobnie.
Spoiler do
15 minut później <laughs> mamy już na wierzchu daszek. Tadam! Cały.
Artur, opowiedz, z czego jest zrobiony ten daszek.
materiału.
Jak tylko odzyskam ten stabilny oddech, to coś zaraz opowiem. Daszek jest zrobiony z materiału takiego samego jak soft top standardowy. Ma porządną metalową konstrukcję, zawiasy, wszystko nam się ładnie poskłada. No to co, pokażemy Wam, jak się montuje ten dach. Nie pokazuj tego, instrukcja jest dla mięczaków. Kazali mi to wyjąć, ja nie będę korzystał z instrukcji, ja to po prostu sam wymyślę. Idziemy montować.
Ciach. Zdjęte. Dawaj na ten karton na razie.
Panele mamy zdjęte, wrzucamy je do torby, żeby sobie bezpiecznie leżały na pace. To co, pakujemy.
Przy okazji instrukcja dla tych, którzy jeszcze nigdy w życiu nie wkładali tych paneli do tej torby.
Bo się boją.
Bo się boją albo nie wiedzą jak. Posłuchajcie, tu jest instrukcja w środku.
Czuję się jak Tom Cruise. Ściganek.
<laughs>
<laughs> Tom Cruise ściganek. Nie ten aktor, nie ten film, ale to nic.
Ale tak się czuję.
Dawaj, ładuj tutaj.
Jak widzicie, 3 osoby w zupełności wystarczą do...
Jedna osoba wystarczy.
Tak.
To spokojnie.
My tylko sobie ułatwiamy, żeby szybciej było, żeby was nie zanudzić na filmie.
No i tak to trzeba będzie poprzewijać, bo i tak są za tym plastikiem.
No weźmy może tą instrukcję jednak.
Wypakowaliśmy zestaw, trochę to wymagało wysiłku, ale tylko tyle. Dalej będzie prosto, zobaczycie, mamy pełny zestaw, jaki jest w pudełku, wypakowany już taki, zobaczycie sobie, jak to wygląda. A wygląda tak, dach jest cały zmontowany, nie wymaga żadnych dodatkowych montaży. Jedyna rzecz, którą macie w zestawie do montażu, to jest ten uchwyt, do którego przytwierdzimy na stałe sam dach do nadwozia samochodu i dosłownie 6 śrub, które przykręcicie, tak jak mówiłem, zestawem samochodu. To nie jest częścią zestawu z dachem, to jest część zestawu, który macie w samochodzie, a potrzebny Wam będzie jeden klucz. Ten. No i tak musimy go wziąć teraz we dwóch, bo musimy go tam zarzucić, nie?
Tak.
Poczekaj, odwrotnie chyba, nie?
To czekaj, ja ci go podam, a ty idź na drugą stronę. No to jest przód, no.
Tak? No dobra. Zakładamy, zakładamy.
Hopsaj. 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 Czekaj, umiem ten plastik.
I teraz będzie git.
Dobra, siedzi. Bardzo ładnie siedzi. Dobra, teraz ten plastik trzeba przykręcić.
Dobra, daszek mamy założony, teraz zostało do przykręcenia 6 śrub dosłownie. Zaczynamy od takiego plastiku, który będzie mocował nam na stałe dach do nadwozia samochodu. Przykręcamy dwie śrubki. Ładny Willys jest na tym narysowany. Miało być proste. Nie weszło, dobrze weszło.
Tak, ucisło.
No jest okej. No i ładnie to jest dopasowane tutaj teraz. Jest tak.
Klucz też z logiem Jeep, żeby nie było.
<laughs> Jasiek, chcesz na ten?
Byle jakimi narzędziami nie robimy. Wstamy.
Co teraz masz?
Teraz boczne śrubki.
Boczne. Te z tymi plastikami idą naprzód, a te tutaj w to idą te z tymi plastikami.
Panie Arturze, proszę serdecznie. W zestawie mamy łącznie 4 śrubki. Dwie mamy z takim plastikiem, dwie bez, zwykłą podkładką. I te z podkładką, Artur ma taki sam zestaw, te z podkładką idą na przód. Bo tu mamy plastik, który tam izoluje od metalu, żeby się nie porysowało. Dobra, zaraz dokręcimy, żeby nam się śruby nie... Okej. I tu.
Zostało nam tylko zapięcie przednich zaczepów w miejscach, gdzie normalnie zapinacie panele. I już, gotowe.
Cała filozofia.
Otworzymy, pokażemy Wam jeszcze, jak to wygląda z otwartym. Dodatkowe są jeszcze dwa elemenciki, których nie pokazywaliśmy wcześniej, ale są mniej istotne. Zaraz pokażemy jeszcze takie dodatkowe paski.
No, także tak.
Voila!
Taram!
<laughs> Gotowe. Zajęło to nam circa 5-7 minut może 10.
<laughs> 2 sekundy, wiadomo.
2 sekundy, tak się umówmy. I to tyle. Są dwa elementy jeszcze. Jeden element w dwóch sztukach. W zasadzie nie jest on konieczny, ale jakbyście się bardzo uparli i chcieli postępować zgodnie z instrukcją, to mamy tu jeszcze paski takie, nie będziemy ich wyciągać, z rzepem paski, które służą do zapięcia tego dachu. Można go złapać sobie tutaj. W tym miejscu spinamy sobie dach tymi paskami, żeby nam się nie złożył, ale to, jak widzicie, nie będzie takie proste i też nie wymaga, jak nie jeździcie bardzo szybko, takiego spięcia.
Chodzi głównie o hamowania, żeby wam słońce nagle nie przestało prześwitywać.
To wszystko.